Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu AnioLove. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o rozświetlaczu, który skradł moje serce. I mówię tutaj o rozświetlaczu z Benefitu Cookie. Jest to niesamowity rozświetlacz i postanowiłam, że powiem o nim w oddzielnym filmie, żeby nic nikomu nie umknęło, chociaż ostatnio dużo nawijam o tym rozświetlaczu. Mam nadzieję, że zakodujecie sobie, że to jest rozświetlacz, który warto mieć w swojej kosmetyczce, w kosmetyczce, w swojej toaletce i um, dzisiaj opowiem Wam też, jak ja go używam, bo to nie jest tylko rozświetlacz na szczyty kości policzkowych. O nie, to jest rozświetlacz uniwersalny do wszystkiego. Słuchajcie, najpierw fakty. To jest rozświetlacz, który oczywiście możecie kupić tylko w perfumeriach Sephora, bo tam są szafy Benefitu. Nie jest to najtańszy rozświetlacz, ale pamiętajcie, że Sephora oferuje nam bardzo często e, rabaty typu minus dwadzieścia procent. Wystarczy być klubowiczem, mieć kartę po prostu Sephory i wtedy często są fajne rabaty i Benefit również wchodzi w te rabatowane akcje, dlatego jeżeli będzie jakaś taka akcja, naprawdę zwróćcie uwagę na rozświetlacz Cookie. To jest rozświetlacz o takim ciasteczkowym, biszkoptowym um, kolorze. Bardzo mocno iskrzący się rozświetlacz, ale to nie jest brokat, to nie jest e, e, jakaś taka sztuczna, e, brokatowa poświata, tylko piękna tafla mm, błysku. Zresztą zobaczcie, jak to wygląda na policzku. To nie jest e, iskrzące się, mieniące się e, coś, tylko piękna tafla błysku, e, więc jeżeli nie lubicie nachalnego, bardzo mocnego rozświetlacza, to również jest to rozświetlacz dla Was. Mm, można stopniować. Ja akurat tutaj nawaliłam trochę rozświetlacza, bo ja go uwielbiam, ale możecie go nałożyć w bardzo, bardzo małej ilości i wtedy będzie wyglądać jak milion dolców. Mm, także rozświetlacz na szczyty kości policzkowych, na powieki jako rozświetlenie, jako wasz bazowy cień. Ja ostatnio poszłam do pracy tylko i wyłącznie z rozświetlaczem na ruchomej powiece. Śpieszyłam się i stwierdziłam, dobra, wytuszuję rzęsy, Położę trochę rozświetlacza Cookie i powiem Wam, wyglądało to rewelacyjnie. Poza tym rozświetlacz możecie też nałożyć na usta, na łuk kupidyna, żeby rozświetlić usta, żeby dodać fajnego efektu waszej matowej szmince. Ogólnie zabawa tym rozświetlaczem jest bajecznie prosta i przyjemna. Jest to rozświetlacz, który ma bardzo miękką, jedwabistą konsystencję i zobaczcie, jak on wygląda nałożony palcem. To jest po prostu petarda. No, można przesadzić, można nawalić go za dużą ilość, jeżeli będzie się nakładać na przykład palcem, ale tutaj w komplecie jest o dziwo bardzo dobrej jakości pędzelek, którym ja nakładam właśnie na szczyty kości policzkowych rozświetlacz i prezentuje się bardzo, bardzo ładnie, a palcem zwykle nakładam na powieki i zobaczcie, to jest po prostu piękny, biszkoptowy błysk, który utrzymuje się cały dzień na powiekach i wygląda mua, pięknie, naprawdę pięknie. Cieszę się, że Cookie jest teraz w małym opakowaniu, w sensie takim oddzielnym, bo kiedyś to był rozświetlacz dostępny tylko w takiej dużej palecie, w której była hula, jakiś jeszcze róż, ogólnie duża paleta brązerów, rozświetlaczy, róży. Ja nie miałam tej palety i szkoda mi było kupować całą paletę dla tego jednego rozświetlacza, bo już kiedyś się zakochałam w tym rozświetlaczu, ale stwierdziłam, no nie, nie będę kupować całej palety dla jednego um, rozświetlacza. I w momencie, kiedy e, Maxineczka powiedziała, że na strefie bezcłowej kupiła Cookie właśnie w oddzielnym opakowaniu, to mi normalnie oczy się otworzyły jak pięć złotych miałam normalnie. I stwierdziłam, że rozświetlacz musi być mój. Długo nie czekałam, bo później dostałam przesyłkę z nowościami od Benefitu, za co dziękuję. Między innymi Cookie znalazł się w przesyłce. To już w ogóle była pełnia szczęścia, a potem już tylko używanie i zachwycenie się tym, jaki to jest piękny rozświetlacz. Więc jeżeli szukacie perfekcyjnego, idealnego rozświetlacza um, do policzków, na powieki, to koniecznie zwróćcie uwagę właśnie na Cookie, bo moim zdaniem jest to rewelacyjny rozświetlacz i wydaje mi się, że to będzie bardzo wydajny produkt, bo um, odrobina na pędzlu czy na palcu wystarcza, żeby zrobić piękny efekt, e, a do tego nie pyli się, nie kruszy, także dla mnie to jest rewelacja i stwierdziłam, że AnioLove to jest idealny Miejsce, aby powiedzieć o moim top of the top rozświetlaczu. Bardzo się cieszę, że Benefit postawił na Cookie w małej wersji, w sensie w oddzielnej, bo teraz możemy mieć piękny rozświetlacz w swojej kosmetyczce, a niekoniecznie wielką paletę, także super, ja się jaram jak pochodnia. Dajcie mi znać, czy macie rozświetlacz, co o nim myślicie i czy też tak Was zachwycił? Bo może ja jestem jakaś nienormalna i Wam ten rozświetlacz się nie podoba. Ciekawa jestem Waszej opinii, ciekawa jestem tego, co myślicie na temat rozświetlacza z Benefitu. No i co, myślę, że nieraz zobaczycie go u mnie w akcji, na policzkach, na powiekach i ogólnie we wszystkich makijażach, bo to jest cudo. Tyle mojego gadania, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy film i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmiku. Jeżeli Wam się podobało to moje um, anielskie gadanie, to zostawcie mi kciuka do góry e, i widzimy się już niedługo. Tak. Do zobaczenia, trzymajcie się. Buziaki. I żeby nie było, ja jestem trzeźwiutka i w ogóle po prostu mam dobry humor, a ten rozświetlacz jak nałożę na policzki, to już w ogóle jest kosmos. Pa, pa!